Czy Państwo jako Ministerstwo Zdrowia mają w ogóle również te dane, czy to do Państwa spływało, czy, czy tutaj zaczynamy jakby od takiej czystej karty ewentualne zmiany w tym zakresie?
Znaczy, standard opieki okołoporodowej, a później standard organizacyjny opieki okołoporodowej jest dokumentem prawnym, który już ma dość długą tradycję funkcjonowania w obrocie prawnym i przez ten czas jego funkcjonowanie stale jest monitorowane przez Fundację Rodzić po ludzku i w tym zakresie my stale współpracujemy z fundacją. I są takie, są pewne elementy, które sobie wypracowaliśmy w zakresie monitorowania tej opieki. To jest przede wszystkim określenie w momencie, kiedy prosimy o informację osoby, ponieważ fundacja robi to w ten sposób, że analizuje opiekę w odniesieniu do każdego ze szpitali. Natomiast ona wskazuje przede wszystkim, określa datę, kiedy zostało udzielone świadczenie zdrowotne, dlatego że bardzo często w momencie, kiedy rozmawiamy ze szpitalami, to pada informacja, że e, faktycznie kiedyś tak było, szpitale podejmują określony wysiłek i ta sytuacja się poprawiła. Więc to jest ten element, który bym prosiła tutaj, żeby organizacje pozarządowe, współpracując z nami przy takich działaniach ankietowych, brały pod uwagę, z jakiego okresu są te informacje, bo z tego momentu, z tego, z, te, z tych, to yy, my zwracamy na to właśnie uwagę, dlatego żeby szpitale nam nie wyjaśniały tego w sposób jasny i prosty, że to, to dawniej tak było i tak dalej. A poza tym to czasem jest tak, że w momencie, kiedy my, bo my pytamy, jakby fundacja analizuje to w odniesieniu bezpośrednio do poszczególnych podmiotów i czasem może to być krzywdzące dla tych podmiotów, które w ostatnim czasie wykonały kawał roboty, żeby sytuacja w zakresie opieki okołoporodowej się e, poprawiła. Faktycznie w przypadku pierwszego standardu opieki okołoporodowej nie mieliśmy takich informacji, które wskazywały nam na, gdzie bezpośrednio mogliśmy się odnieść do e, sytuacji psychologicznej kobiet, dlatego że jeszcze nie było tak jednoznacznie sformułowanego formularza czy narzędzia oceny zdrowia psychicznego kobiet. W tej chwili, odkąd mamy to narzędzie, ono zostało wpisane w standard opieki okołoporodowej. Pracujemy nie tylko z lekarzami położnikami, bo to przede wszystkim Ocenę taką wykonują położne sprawujące opiekę nad kobietą w ciąży i w tym zakresie zdecydowanie mamy mm, najlepszą efektywność działań i największą skuteczność przy podejmowaniu tych działań i w ostatnich zmianach co dotyczących zarówno <clears throat> kształcenia położnych w kształceniu przeddyplomowym, jak i w kształceniu specjalistycznym tych położnych, które wykonują świadczenia zdrowotne w podstawowej opiece zdrowotnej, to zagadnienie, jak kształcenie w zakresie tego problemu jest zdecydowanie rozwijane po to, żeby zwiększać kompetencje tych osób, które opiekują się nad kobietami w środowisku, kobietami w okresie ciąży, porodu i połogu, tak żeby one lepiej identyfikowały te zagrożenia. Narzędzie, które jest opracowane, jest narzędziem takim, które pozwala osobom nie będącym specjalistami w zakresie zdrowia psychicznego stwierdzić pojawienie się pewnych problemów dotyczących zdrowia publicznego i po identyfikacji tych problemów skierować kobietę do właściwej opieki. W tym zakresie my działamy ze środowiskiem, żeby to ten poprawa opieki w tym zakresie następowała i żeby wtedy kobiety do takiej opieki były kierowane. Szereg podmiotów udzielających świadczeń zdrowotnych z zakresu opieki położniczej zapewnia opiekę psychologiczną na oddziale, natomiast nie jest to absolutnie standardem, ale ta opieka psychologiczna się zwiększa. Natomiast na pewno nie jesteśmy w stanie zapewnić porad w tym zakresie każdej kobiecie w ciąży. I jakby takie rozwiązanie jest rozwiązaniem nierealnym, nie będziemy go przyjmować, to, bo po prostu nie jest to możliwe. System nie jest w stanie tego udźwignąć, wobec tego istotne jest identyfikowanie tych kobiet, które mają problem i kierowanie ich do pomocy specjalistycznej. W tym momencie, kiedy oka- okaże się, że ten problem, problem się pojawi. W tej chwili mamy już zgodę? Jeszcze nie. W tej chwili czekamy zgodę, na zgodę pani minister Leszczyny i po prostu na otwarcie standardu opieki okołoporodowej i rozpo-, rozpoczęcie prac. No wobec tego, jak nie mam jeszcze tej, przepraszam, to, to czekamy tu na, czekamy po prostu na decyzję i, i to już jest kwestia.
Ale pozwolę sobie wejść w słowo, czyli rozumiem, czy możemy zrozumieć tak, pani dyrektor, słowa, czy właśnie no w Ministerstwie Zdrowia jest jakiś kolokwialnie mówiąc, klimat do tego, czy też trwają rozmowy nad tym, żeby właśnie otworzyć te standardy opieki okołoporodowej i wprowadzić tam ewentualne zmiany?
Wstępnie informacja od pani minister była taka, że mamy na ten temat zgodę, natomiast co do tego, co zostało wypracowane jako zakres zmian, to nie, ale w ramach, <clears throat> w ramach tego, o czym pracujemy, to <clears throat> standard opieki okołoporodowej, kiedy się pojawił jako pierwszy dokument, to był rok dwa tysiące dziewiąty, dziesiąty. Kolejne jego zmiany <clears throat> mają... Na początku był to standard opieki okołoporodowej, nie standard organizacyjny opieki okołoporodowej. <clears throat> I pierwsze zmiany, i tam to nie jest ta, tak, że w zakresie, w pierwszym standardzie nie pojawiały się elementy dotyczące opieki psychologicznej, bo już się pojawiały. Natomiast nie, dopiero jak pojawiło się narzędzie, to można było to wpisać mocniej i to już było w standardzie organizacyjnym. Każdy kolejny, jakby w każdym kolejnym dokumencie my dążymy do, o tyle do poprawy jakości, że do podniesienia wymagań co do pewnych kolejnych elementów. Na przykład dotychczas i w tym standardzie, w tych projektowanych zmianach, które w tej chwili chcielibyśmy zaproponować, to przede wszystkim byłoby przejście od pewnych elementów, które były wcześniej wskazane jako może nie tyle fakultatywne, ale jako wskazanie do pewnych działań dla podmiotów leczniczych, na przejście takie, na przejście, na wskazanie, że, że muszą być koniecznie zrealizowane. I to są elementy, które pojawiały się w tej ankiecie. Czyli kwestia rozdzielenia kobiet, które po różnych doświadczeniach w zakresie macierzyństwa, czyli tego, żeby kobiety po poronieniu nie przebywały razem na salach, bo, bo do tej pory jest wskazanie w standardzie, że w miarę możliwości organizacyjnych. W tej chwili chcemy, do, chcemy jakby wskazać, że już nie ma tak, że nie ma możliwości organizacyjnych, że te lata, które minęły, pozwoliły podmiotom na przygotowanie się do pewnych wyzwań. Wobec tego w takich zakresach chcemy przejść na twarde wskazania co do tego, że kobiety w określonych sytuacjach nie powinny razem przebywać. Zdecydowanie rozbud- <clears throat> będziemy proponować rozbudowę przepisów dotyczących opieką, opieki nad kobietami po niepowodzeniu położniczym i również opieki w zakresie zdrowia psychicznego i w tym zakresie współdziałamy bardzo mocno z naszą krajową konsultant do spraw położnictwa psychologicznego i również z naszą nową konsultant do spraw położnictwa, która ma, której tutaj mamy duże wsparcie i trochę no, dalej idące zrozumienie tego, na czym ma polegać ta wstępna ocena i jaki jest jej cel. Wobec tego W momencie, kiedy dostaniemy zgodę do dalszych prac, będą Państwo mogli zobaczyć to narzędzie, jakim jest standard opieki okołoporodowej, bo jednak trzeba powiedzieć, że odkąd standard opieki okołoporodowej pierwszy pojawił się, do, do tego, do jakiej sytuacji doszliśmy w tej chwili w zakresie opieki okołoporodowej, naprawdę zrobił się duży postęp. I naprawdę jest tak, że szereg podmiotów leczniczych zupełnie inaczej postrzega swoją rolę, zdecydowanie zmieniło podejście do upodmiotowienia kobiet i takie sytuacje, jakie padają tutaj, są sytuacjami zdecydowanie rzadziej spotykanymi i też odbieranymi przez środowisko jako sytuacje naganne. Czyli jakby już samo, samo środowisko traktuje osoby, które w ten sposób się odnoszą do kobiet rodzących jako mm, niewłaściwe i ta opieka, jakość tej opieki i podejście, mm, personalizacja tutaj pacjentek, to, to jest element, który, który się rozwinął i gdzie zdecydowanie ta sytuacja się e, poprawiła. Taka jest ocena nie tylko Departamentu Równości w Zdrowiu, który reprezentujemy, jak również Departament, jak również Fundacji Rodzić po ludzku, czyli tego podmiotu, który stale to monitorował. I będą takie sytuacje, że w przypadku ankiet, ale też, że w przypadku ankiet będą się nadal niestety pojawiały takie informacje, bo no, jest to, jest to bardzo niepokojące, ale w środowisku zawsze jest prawdopodobieństwo, że takie osoby, które w ten sposób postępują, się pojawią. Natomiast my będziemy tutaj stać na stanowisku, że jest to niedopuszczalne i pro, też prosimy Państwa, żeby informować takie osoby, żeby za każdym razem składały skargę do Rzecznika Praw Pacjenta, który z nami bardzo na co dzień współpracuje w zakresie poprawy opieki okołoporodowej i, i że te indywidualne sprawy będą wyjaśniane, będą podnoszone tak, żeby po prostu wyławiać i ze środowiska te osoby, które zachowują się niewłaściwie i nieodpowiednio, żeby podejmować działania, żeby one, żeby je po prostu odpowiednio edukować, żeby one zmieniały swoją postawę wobec pacjentek. Każda taka sytuacja, w której ta skarga jest kierowana Do, i to Biuro Rzecznika Praw Pacjenta jest tutaj naprawdę bardzo uważne i szczególnie wyczulone na sytuację kobiet i my w tym zakresie współpracujemy z nimi. Jeżeli takie sytuacje wpłyną do nas, my również wyjaśniamy to w porozumieniu z Rzecznikiem Praw Pacjenta, jak i prosimy o wskazywanie kobietom, że, że takie sprawy powinny tam wpływać. Jeżeli będą wpływały, to będą podejmowane interwencje, bo no, niepokojące są te mm, mm, informacje pochodzące od kobiet, że jeszcze dzisiaj spotykają się z takim traktowaniem w szpitalu, bo no, nie ma na to naszej zgody, jest to daleko nie, niedopuszczalne, jest to po prostu karygodne.
Dziękuję bardzo za te po, pokrzepiające słowa. Będę Panią oczywiście po, po kolei oddawać głos, ale chciałabym jeszcze doprecyzować, żebyśmy może dobrze zrozumieli tą ścieżkę postępowania, czy jeżeli właśnie no, będzie taka zgoda na otwarcie tych standardów opieki okołoporodowej, to czy no właśnie będą jakieś konsultacje społeczne w tej sprawie, jak można będzie wtedy wziąć również udział w no, kreowaniu tej rzeczywistości, do której chcemy dążyć. Jakby Pani nam jeszcze dyrektor mogła tutaj przybliżyć, to będę wdzięczna.
To znaczy standard opieki w momencie, kiedy będzie zgoda na rozpoczęcie nowelizacji rozporządzenia ministra zdrowia w tym zakresie, to on będzie w normalnym toku prac legislacyjnych, czyli po konsultacjach wewnątrzresortowych zostanie skierowany do, do konsultacji społecznych i w tym zakresie my jesteśmy cały czas otwarci na, na spotkania i pracę w tym zakresie. Zresztą te, te zmiany, które zostały zaproponowane, one też są wypracowane na spotkaniach z pewnymi grupami społecznymi, z którymi na co dzień współpracujemy, są oparte o wnioski, te, które wynikają z pracy zespołu do spraw bezpieczeństwa zdrowotnego kobiet, są wynikiem pracy grupy roboczej, która zajmowała się dostępem do znieczulenia zewnątrzoponowego. Czyli to nie jest tak, że my tylko i wyłącznie pracujemy tu w gronie <clears throat> bardzo kompetentnego zespołu, którym mam zaszczyt kierować, czyli koleżanek z Departamentu Równości w Zdrowiu. Natomiast także cały czas pracujemy w tym zakresie ze środowiskiem i, i mm, Departament Równości w Zdrowiu jest bardzo otwarty tutaj na współpracę z organizacjami pozarządowymi. Chciałabym też zaznaczyć, że w tak zwanym międzyczasie Kontaktowałyśmy się z panią profesor Grażyną Iwanowicz-Palus, która przekazała nam, że algorytm postępowania dotyczący opieki psychologicznej jest znany położnym i jest, jest elementem przekazywanym im w trakcie kształcenia, więc te osoby, które sprawują opiekę w środowisku, przede wszystkim w zakresie właśnie psychologicznym, w zakresie edukacji zdrowotnej, w zakresie wspierania kobiet, czyli położne, znają ten dokument.